Witam w poradniku do gry LEGO Star Wars Knights of the Old Republic, część druga, do spolszczenia. Znajdujemy się na Steamie. Oczywiście jest to tylko do wersji steamowskiej. Do innej takie nie znajduje się, albo trzeba poszukać z innych źródeł. Wchodzimy w bibliotekę gry. Mamy naszego Knights of the Old Republic i wchodzimy do warsztatu, w którym mamy różne modyfikacje i inne rzeczy, tutaj najpopularniejsze i takie. Możemy sobie wybrać, którą chcemy. Jakieś są, ale no pierwszy raz grę najlepiej jest przejść na spokojnie, bez żadnych modyfikacji, chyba że jakaś wysoka jakość i takie. Są różne modyfikacje, ale my i tak potrzebujemy naszego, dlatego tutaj wpisujemy w wyszukiwarkę tutaj w warsztacie PL, szukamy i wyskakuje nam spolszczenie zrobione przez Good B. Jakiś widocznie człowiek, który stworzył spolszczenie. I jest to wersja spolszczenia. Wystarczy, żeby je posiadać, wystarczy nacisnąć zasubskrybuj i teoretycznie już powinno być po polsku, ale w przypadku, gdyby wam nie zadziałało, radzę sobie zresetować po prostu Steama i nie, że wyłączając i włączając, tylko z menadżera zadań zamknąć wszystkie okna Steam i włączyć jeszcze raz, bądź zresetować komputer, jeśli nie chce wam się grzebać. I powinno działać. Dzięki za oglądanie. Do następnego.